Siemanko, widzowie, widzimy się z parku. Powinno. Witam Was, moi kochani. Mamy teraz live'a kolejnego z parku Olszyna. Tu jest dużo kaczek krzyżówek. W ogóle generalnie lubicie tutaj obserwować kaczki, więc ja wam robię tego live'a. Zobaczcie, many ducks. Many ducks here. And pigeon. Pigeon and ducks. Zobaczcie. Tutaj pani karmi, więc nie będę chodził. Oni się ślizgają na lodzie. Widzicie? Ale wygłodniałe były chyba. Co?
Aha.
Live'a robię z Panią nie nagrywam. Tylko kaczki. No. Zobaczcie. Jak oni... Patrzcie sobie. Zobaczcie, jak sobie zjadają. Dziękuję za lajka. Dziękuję, dziękuję. Witam 12 osób. Witam, witam. Tutaj panie karmią ptactwo. Zobaczcie. Teraz mi fruną na głowę normalnie.
Zobaczcie, zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. Tam jest jedna mandarynka. Widzicie? I tam są też mandarynki. Dwie. Cześć. Siema, siema. Ludmila, Ludmila Węgorzewczyk. Dobrze przeczytałem? Słabo widać? A ja nie wiem, dlaczego słabo widać. To ja nie wiem, dlaczego słabo widać. To może, nie wiem. Może jest transfer słaby. W sensie słabo widać. Tu u mnie dobrze widać, ale może po prostu jest transfer słaby. Teraz, jak się stałem lepiej? Generalnie tutaj wszystko dobrze widać w obiektywie, tylko to może jest słaby internet, nie wiem. Czemu słabo widać? Nie chcę tam pokazywać, bo tam pani. Ten. A, jakieś lagi. Wiesz co, na to niestety nie poradzę tutaj dużo. Może teraz będzie lepiej. Widać jakieś kropeczki. Może to zejdzie, wiesz? Więc to nie poradzę ci na to nic. Może to się... Zobaczcie, jak fajnie ślizgają. Widzicie? Bo one by chciały do wody, ale to jest lód i one się tak ślizgają. Tam mają wodę. Dopiero tam mają wodę, a tutaj jest lód. O. Jak ładnie, ładnie zwodowała. Oby ktoś przyszedł na live. Słuchaj, jest 16 osób. A generalnie i tak zaraz zakończę live'a, tylko takiego krótkiego robię. Żeby tutaj trochę pokazać wam przyrodę. Zobaczę, jak się ten live zapisze, jaki on jest. Jak będzie w miarę, to go zostawię. Niedobrze, że słaba jakość, ale ja tutaj nic chyba nie mogę podkręcić. Oświetlenie. Nie wiem, ja tu nic nie poprawię raczej. 23 osoby. Lampa. To jest z lampą. Teraz bez lampy.
Na razie nie zakończam, ale jak mówisz, że słaba jakość, to jak będzie tutaj dwie osoby, to zakończę. Oj, nikogo nie chcę nagrywać. Więc jak coś, to tam znowu ludzie stoją. Dobra, pójdziemy z drugiej strony, bo tu ludzie stoją. Tam zobaczycie, jak w wodzie są. Ja wiem, lubicie moje live'y przyrodnicze. Też zawsze robię wam z tego samego miejsca. Latem może się przejdziemy gdzieś nad inny staw. Nie, no nie jestem pijany, no co ty. Z kościoła wróciłem. Jakbym mógł być pijany. Może niedospany. Bo poszedłem koło czwartej spać, ale pijany to nie. Tu są trochę drzewa, więc nie wiem, czy nie będzie zakłóceń słabszego transferu. Ale dobra. Czekajcie, spróbujemy troszkę zanęcić te kaczki, mimo że ja nic nie mam. Troszkę je oszukamy. Cześć. Wiesław Witkowski, czy naprawdę jest słaba jakość? Wiadomość automatycznie przesłana do sprawdzenia. Pokaż. Hej, no tak to nie pisz. Tak to nie pisz. Już to zmoderowano, nie pisz tak. Że gówno mam w gaciach, nie pisz tak brzydko. No ale ja nic nie poradzę, że jest słaba jakość. Nie rozumiesz tego? Mogę zakończyć live'a, bo i tak zaraz to zrobię. O, w ogóle się tnie, także teraz ktoś dzwonił. Teraz ktoś dzwonił, więc mogło psuć. Więc tak brzydko nie piszemy. Ludmila Węgrowicz, 2082. Tak brzydko nie piszemy. Dobra, to nie banuję ciebie, ale tak nie pisz. Wiesz, ja i tak bym cię mógł tylko zbanować na 600 sekund chyba. Czy jakoś tak. Nie da się chyba na cały live. Przynajmniej nie można było na cały live zbanować. Tu jest tak troszkę ślisko, więc mogę się poślizgnąć. No, kwestia zasięgu pewnie. No właśnie, to nie jest moja wina. Przejdę w inne miejsce, ale... O, tu jest 8 osób, więc chyba się poprawiło.
Więc jeżeli coś, no to sorki za to. Ja zaraz i tak muszę stąd iść. Czy chcecie, czy nie, niestety. Nawet jak będzie to super jakość. Zobaczcie, jakie wygłodniałe. Zobaczcie, widzowie. Nie mogę tam kamerować, bo ludzie stoją, ale pokażę wam tak. Bo nie wszyscy sobie życzą być na live'ie, więc wiecie. One by chciały w wodzie być, a nie na lodzie, ale cóż. Tutaj je karmią, to sobie tutaj jedzą po prostu. Jak sami widzicie. Jak sami widzicie. Many ducks. Many ducks. And pigeon. Ludzie już sobie poszli. Zostaliśmy sami. Do Nadarzyna może kiedyś zawitam. Ale na pewno nie dzisiaj. A są tam jakieś urbexy albo parki przyrodnicze? Generalnie nie chcę tego robić. Zmieniać nazwy kanału Urbex and Przyroda. Zobaczcie, jak one fajnie sobie stoją tutaj. Bo ja nie chcę, żeby mnie po prostu zakłócnąć. Oj, dobra, dobra, patrzcie. Patrzcie, jak fajnie. Bo może być słabszy zasięg, bo kucnąłem. No, zapraszam do Warszawy. Park Olszyna. Gołąbeczki, nie patrzcie się tak na mnie. Ja wam nic nie zrobię. Tylko do Chińczyka was zaniosę. Wiecie, jakie smaczne są gołąbeczki na masełku? Palce lizać. Tylko że mało mięsa. No niestety już ptaszki poszły. Dziękuję za dwie lajki. Oczywiście nie będziemy jedli gołąbków, żartowałem trochę z tym. Chociaż może tam gdzieś w Azji to jedzą gołąbki. Nie wiem.
Przyjedź do Ekoparku na Posagu. A gdzie to jest? Na Darzynie gdzieś? Gdzie to jest ten Ekopark? Na Posag. 7. Posag 7 Panien. Posag 7 Panien. Generalnie kojarzę to miejsce, bo kiedyś chyba kolega tam pracował. Gdzieś tam w ochronie pracował. Chyba tam była zajezdnia autobusowa czy coś. No. Wszystkie wolą w wodzie siedzieć, widzicie? Zaraz będziemy stąd kończyć. Generalnie mogę wam zapisać tego live'a, jak bardzo chcecie. Ja wiem, ale nie chodzi mi, że w parku, tylko kolega gdzieś w okolicach pracował. W parku to może nie ma ochrony, ale chodzi mi o co innego, że tam w okolicach pracował. Ekopark. Dobra, sobie wygoogluję później. Wygoogluję sobie później. Jak skończę live'a i będę miał wolną chwilę. Z drewna jest ten plac zabaw. Tam jest też plac zabaw, tak? Dobra, mordeczki, bo jest was coraz mniej. Dziękuję za 2 lajki. Przejdziemy się jeszcze tak na dziko, dobra? I ja będę kończył. Tam nie będzie parku. Znaczy nie będzie raczej kaczek. Bo kaczki się tutaj zwodowały. Powiedzcie mi, dlaczego to jest rozmrożona woda, czyli woda tam bez lodu, a tutaj jest lód. Czy oni im jakoś ogrzewają tą wodę, czy tam jest jakiś wypływ? Nie, nie umiem tutaj posługiwać się na komórce. Generalnie w ogóle nie wiem, jak to jest z YouTube'em, bo podobno jak się live robi na YouTubie, to tną zasięgi w filmach, ale nie wiem, czy to jest prawda, czy guzik prawda. Dwa, zauważyłem taką przypadłość, że jak robię z komórki live'a, to więcej osób was wpada. Nie wiem, czy to chodzi o to, że ja robię z pleneru, a nie pokazuję swojej brzydkiej mordki. Bo generalnie i takiej nie pokazuję tak na live'ach. Jest w OBS-ie w małym okienku. Jak chcecie zobaczyć, to na TikToki musicie wpadać. Na TikToka albo na Instagrama. Tam możecie podejrzeć moją twarz. Tam chyba pokazywałem. Czy na pewno na TikToku pokazywałem. Zobaczcie, to jest takie przejście. Zobaczcie. Tam 28 osób. To jest tak. Tutaj za tym blokiem jest kościółek. Tam jeżdżą tramwaje, jest ulica. W Ursynowie jest.
Bo do parku czy to przy... Mam kolegę na Stegnach, także niedaleko Ursynowa. Zobaczcie, pokażę wam tutaj przejście i jak ludzie niszczą ten park. W sensie niszczą. Zaśmiecają, troszkę wypalają tutaj też. To jest smutne, że takie parki są niszczone. Zobaczcie. Tutaj śmieci. Dobra, za szybko może idę. Może rwać, bo jesteśmy w parku, więc wiecie. Więc sorry za jakość, jakby co. Bo nie wiem, jak tu z zasięgiem. Więc jakość pewnie będzie gorsza. Zobaczcie. Taki ładny park i niestety zaśmiecają. Urbexy są nielegalne. No ale odkrycie zrobiłeś. No są trochę nielegalne. Chociaż czasami można zrobić legalny. Jeżeli ktoś wyraża zgodę. Zobaczcie, jak zaśmiecają ten park. Tutaj nawet wypalili. Bo raczej to piorun nie zrobił. Tutaj może to i bobry to zrobiły. Bo to jest pogryzione, nie? Ale nikt ci nie każe robić urbexów. Możesz oglądać, jak inni robią. Zobaczcie. Te butelki to już tutaj dłuższy czas raczej leżą. Nikt ich nie sprzątnął. Tam jakieś od chipsów. No niestety, taki park jest zaśmiecony. Może zrobimy kiedyś akcję sprzątania tego parku. Zobaczymy. Bo sprzątają generalnie tam w któryś dzień. To jest akcja sprzątania. Oj, 3 osoby. Zaraz kończymy live'a, wiecie? Mordki, zaraz kończymy live'a. Jak wyjdę z parku, kończymy live'a. Jak wyjdę z parku. Tutaj to zrobił chyba bóbr. Zobaczcie. Tak to się przedstawia. Dzięki za 3 lajki. Tutaj to chyba zrobił bóbr lub jakieś inne zwierzę. Z ząbkami takie. Zapiszę wam tego live'a. Bo w zasadzie byliście mili, grzeczni, więc zapiszę. Tylko ty więcej tak nie pisz.
Że jestem pijany albo że mam coś tego, nie? Tu jest zamarznięta tafla, widzicie? Jak lubicie przyrodnicze, będę wam robił przyrodnicze. O, tam jeszcze musimy kiedy pójść. Tamtędy, ale tam chyba nie ma nic ciekawego. W ogóle tam będzie plac zabaw za tymi. Ale pokazywałem już go wam pustego, jak był pusty. Ten plac zabaw. I tutaj to wszystko. Znowu jest jakaś niecenzuralna. Dobra, zobaczymy, pokaż. Narkoman. Arturonek 736. Arturonek, pierwsze ostrzeżenie. I tak kończymy live'a, ale proszę tak nie pisać. Bo ja sobie nie życzę obrażania. Poza tym nie znasz mnie, więc nie oceniaj, dobra? To taka uwaga. To jest ostrzeżenie jak coś. Tutaj macie. Zobaczcie. No nie chcę ci teraz tego wszystkiego czytać. Bo ja zaraz stąd idę. To chcę, to niech sobie po prostu zatrzyma i powoli przewinie. Tak. Tak to wygląda. Tutaj zobaczcie jeszcze. Wam pokażę, fajnie łódka przelatuje. Zobaczcie. W ogóle zapraszam na mój urbexowy kanał. Jak ktoś nie lubi i uważa, że to jest nielegalne, to niech nie ogląda moich live'ów. Ja nikogo nie zmuszam. Słuchajcie widzowie, ja nikogo nie zmuszam. Moderator już się tym zajął. Że już niestety będą banowane takie odpowiedzi. Wiecie. Nie można nic takiego pisać.
Dobrze, kochani, ja się z wami żegnam i widzimy się na kolejnym live'ie. Może jeszcze zrobię z domu. Tam mam trochę problem z OBS-em, z konfiguracją. Generalnie nie wiem, co byście chcieli, żebym opowiadał wam z domu. Jakie live'y. Czy promował jakieś kanały. Jak macie, mogę wam promować jakieś kanały. Zastanówcie się, co byście chcieli. Witam 7 osób. Więc zastanówcie się, co byście chcieli zobaczyć i usłyszeć, nie? Dzięki w ogóle za 3 lajki. Możecie tam jeszcze wpaść na For Fun TikTok, na platformie TikToka lub urbex.warszawa 1 na Instagramie. Także zapraszam serdecznie. Macie po prostu wszystko na moim kanale. Na głównej stronie są linki jak coś. To możecie sobie tam wejść i zobaczyć, co nagrywam, co tworzę. No i cóż, jak nie macie więcej pytań, będę kończył tego live'a, bo jest ślisko, także uważajcie na siebie. Trzeba być czujnym. Zobaczcie sobie poprzednie moje live'y przyrodnicze. Tam wam pokazywałem ten park, boisko. Jak tutaj wygląda siłownia polowa. Była nagrywka. Więc trzymajcie się ciepło. Cześć. Tego live'a zapisuję jak coś.